Siema, ponownie się witamy w Garry's Modzie. Jestem pięknym Steve'em, więc wiecie, co to oznacza. Będziemy dzisiaj się użerać z nowymi Nextbotami. Okej, podoba mi się ta mapa i to bardzo. Dobra, coś się dzieje! Jo pieprz, jaki agresywny jest! O, można przez okno wyskoczyć? Chyba nie można. Ej, ej, chyba się nie da. Dobra. O! O! O nie! Nie, ja przecież... A! O! O, goni! Szybko! Jesus! Drzwi, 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 drzwi! Drzwi, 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 drzwi! O, dobra. Udało się uciec za chwilę! Do góry! Do góry! Jesus, ten obunga jest jeszcze gorszy. Ten Delgado Lopez to może wiecie, buty mu czyścić. Co to za miejsce? Mogę tu przejść? Chyba nie. Co jest? O! Widziałem go! Widziałem łeb! Widziałem łeb! Rozbija się tam gdzieś, słyszycie go? Jaki psychol! Obunga jest normalnie porypany jakiś. A! Czemu, obunga, mnie męczysz? Zostaw mnie w spokoju. Proszę otworzyć te drzwi! Szybko! O nie! To były złe drzwi. Nigdy więcej. O nie! Słyszę muzykę! Bardzo złą! Słyszę bardzo złą muzykę Obungi! Obunga! Obunga! Zostaw mnie, obunga! Proszę! Bądźmy kumplami! Kumplami, rozumiesz? Patrzy się. O! Stój, gdzie stoisz! O, no. O, jest, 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 jest! A! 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 Co to jest? Proszę nie spadać! Kafelki sufitowe! Jesus, kafelki mnie wystraszyły, ale jaja. <laughs> Uuu, melon. Uuu, połówka melona. O, obunga! Obunga!
Ty, czy drzwi po... A, dobra, nie! Żartowałem! Żartowałem, obunga, zostaw mnie! Proszę! Ja nie zrobiłem! Wentylacja! Wentylacja! A! Ja chcę do więzienia, Zabi- zabierzcie mnie, zamknijcie mnie, ja nie chcę być przy obungach! Obungi to są porypane rzeczy. O? Tędy można uciec. O! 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 Obunga, obunga! A! Nie! Nie! Pozostań tam, gdzie stoisz! Nie podchodź do mnie! Nie podchodź! Nie patrz się! Nie podchodź do mnie! Co tam, ziomeczku? Nie możesz przejść przez obrotowe drzwi. Jak tam u ciebie? O! O! Nie! Nie! Zamykaj! Otwieraj? Nie, lepiej zamknąć. Ale może otworzę? Był tu! Przysięgam! A! Ja pierdzielę, ale tu jest porypany klimat, powiem wam, jest tak ciasno. Wszędzie te obungi biegają. <laughs> To jest chore. O! Był tu, widzieliście? Przez sekundę go widziałem. Był tam, na dworze. Patrzał się tymi ślepiami. O! A! Co jest? A! A! Obungi! Obungi! Nie! Zostawcie mnie! Krzesełko! Ratuj!